Witamy bardzo serdecznie w Hotelarzu.
W miejscu, gdzie tworzy się historia.
Ja chciałabym pozdrowić uczniów drugiej ET, całego Hotelarza.
Chciałem pozdrowić mojego murzyna i pozdrawiam moją mamę.
Chciałabym się pozdrowić naszą panią Hrapustę, wychowawczynię.
Ja chciałam pozdrowić mojego chłopaka, moich znajomych i całą rodzinkę.
Pozdrawiamy całe Rybarzowice, Marcelę, Darię i Patrycję, która ma skręcony staw skokowy.
Pana prezydenta, pana premiera, całe grono pedagogiczne.
Pozdrawiam wszystkich kibiców Podbeskidzia Bielsko-Biała.
Całą moją klasę i wychowawcę.
Pozdrowienia dla wszystkich Bielszczan. Pracujcie z nami. Zapraszam do szkoły.
Pozdrawiam Andzię, Wojtka oczywiście i całego Hotelarza.
Moich przyjaciół, znajomych, Marcina Luksa, rodzina, przede wszystkim mojego psa Borysa.
Pozdrawiam Pozdrawiam mamę i tatę.
Jeszcze chciałem dołączyć pozdrowienia dla rodziców, bo o tym zapomniałem. Pozdrawiam was serdecznie.
Ja pozdrawiam Miłosza z klasy pierwszej ET, Ogórka, Roxy.
Ja pozdrawiam mojego miśka, Martę, która jest w domu, chora, <laughs> i Monikę i Basię.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, ale muszę już iść na lekcję.
Ja pozdrawiam wszystkich ulicznych terrorystów i Patrycję.
Kolegę, koleżankę, kamerzystę i wszystkich.
Ja chciałam pozdrowić mojego kociaka Skena, mojego egoistę z Asnyka i tych, którzy jeszcze nie przyszli do Hotelarza, ale przyjdą w przyszłym roku.
Pozdrawiam Szendołka, Mirka, Ządka, Tomka.
Pozdrawiam moją koleżankę, która jest chora, przyjechała do Białki Tatrzańskiej i mam nadzieję, że się spotkamy, ale ją pozdrawiam i życzę jej powrotu do zdrowia i całego Hotelarza.
Ja chciałbym pozdrowić Czaplę, Rudego, Daniela, Domi, Kusię, Kasię, Maję i wszystkich widzów, którzy będą to oglądać. Dziękuję.
Monikę, Andzię, Ewi, Eszkę i Myszkę z trzeciej CT i Kondzia.
Wszystkich, którzy mieszkają w Bielsku, serdecznie pozdrawiam.
Chcieliśmy pozdrowić Kingę, która jest na Hawajach, tak się opala i mam nadzieję, że nam wyśle kartkę. Tak. I chcieliśmy pozdrowić wszystkie czwarte klasy, żebyście zdali maturę i w ogóle.
Ja chcę pozdrowić Basię.
A ja bym chciała pozdrowić moje dwie Monisie.
I mojego chłopaka Michała.
Ja pozdrawiam wszystkich Polaków i moją mamę też pozdrawiam.
Pozdrawiam wszystkich uczniów naszej szkoły i prosiłabym o szybką decyzję w sprawie praktyk zawodowych.
Chcę pozdrowić mojego kochanego Pawła i moją kochaną babcię Zosię i dziadka Staszka.
Ja chciałam pozdrowić całe Mazańcowice i koleżankę z Medyka, której obiecałam te pozdrowienia, i pana Drzewickiego kochanego, niech do nas wraca.
Ale ja nie wiem, kogo mam pozdrowić, ja wszystkich pozdrawiam, no serdecznie. I pana, i ciebie, uczniów, dyrekcję, no wszystkich. Serdecznie pozdrawiam.
Ja bym chciała pozdrowić szóste ELO, wszystkich maturzystów, wszystkich tych, którzy słuchają koreańskiego popu i japońskiego rocka, moich znajomych z ZCBM-u i wszystkich ogólnie.
Wszystkich uczniów, całą dyrekcję
No i co? Nauczycieli, no i chłopaków, dziewczyny, wszystkich.
A my pozdrawiamy pana z polskiego, który jest aktualnie chory i niech pan nie udaje, że jest pan chory. Wszystko widzimy.
Zostałam wrobiona, pozdrawiam całą szkołę.
Pozdrawiam moje koleżanki z ławki, kolegę Krzysia i cały Hałcnów.
I mnie! I mnie!
Ja pozdrawiam Klaudię Nowak i Asię Bucką.
Cześć.
Pozdrawiamy panią od niemieckiego, całą rodzinkę i wszystkich.
Koleżankę Iza, która na ostrym odleciała na lekcji, wylądowała w szpitalu, oraz panią pielęgniarkę, która niestety wczoraj nie dała mi rady opatrzyć nadgarstka.
Panią Marysię i panią Wiesię Marszałek.
Wszystkich swoich znajomych, moją przyjaciółkę ze Skoczowa.
Chciałam pozdrowić mojego chłopaka, Chomika, WPK i Elsdolską. A ja Paulinę Ochab i Karolinę Dudkę. No i całą drugą BT.
Pana profesora, doktora turystyki, pana Andrzeja Moklaka.
naszego wychowawcę.
Wszystkich hotelarzy pozdrawiamy, tych obecnych i tych młodych. I pozdrawiam nowy klub pływacki z Bielska Białej.
Pozdrawiam moją kuzynkę z Żeroma oraz moją przyjaciółkę Krysię.
Mamę Roberta i moją mamę, i mamę mojej mamy. I to chyba wszystko.
A ja chciałabym pozdrowić moje dwie złamane koleżanki z Kena. Jest okej.
Pozdrawiam wszystkich, którzy nie oddali nam do dnia dzisiejszego książek do biblioteki.
Chciałam pozdrowić całą drugą ET klasę.
Najlepsza
Najlepsza klasa pod słońcem.
Tutaj Beniego chciałem pozdrowić i parówę z Zarzecza, parówę z Kus, co tak bardzo prosiły.
Pozdrawiam wszystkie mięciutkie cycuszki.
Naszą kochaną wychowawczynią i całą szkołę.
Ja bym jeszcze chciała pozdrowić moje przyjaciółki, Dominikę Pochopień, Agnieszkę Kohut i Paulinę Pardon i mojego chłopaka.
Chcemy pozdrowić wszystkich, którzy lubią spędzać aktywnie i na sportowo swój wolny czas.
Pozdrawiam Blondi, Angelikę, Karolinę i Kondzię.
Ja bym chciał pozdrowić całego hotelarza, całą pierwszą E i całe Beskidzkie, całe Bielsko.
A ja bym chciał pozdrowić wszystkich moich ziomków z dzielni JP na 100% i jaramy marihuaninę codziennie.
Naszą szkołę i mojego kochanego chłopaka Dawidka.
Roberta, obiecałam mu. Pozdrawiam cię, Robercie.
Pozdrawiam ciebie, Wojciechu, zdałeś ekonomię, gratulacje.
Może jeszcze ten, całe Bielsko i Bielsko TV też pozdrawiamy.
Mnie nie będę pozdrawiać.
Moją siostrę bliźniaczkę. Moją siostrę bliźniaczkę, taka sama jak ja.
A witam serdecznie. Pozdrawiam wszystkich nauczycieli oraz uczniów naszej szkoły, w szczególności najwspanialszą klasę na świecie, klasę czwartą AT. Dziękuję.
Generalnie to już koniec naszych pozdrowień. Ja ze swojej strony chciałabym dodać, że pozdrawiam samą siebie, bo mnie nikt nie lubi, a Wojtek...
Ja bym chciał pozdrowić chłopaków ze Stagemana, Pawła, Kubę, Tomka i Karola. Chciałbym również pozdrowić wszystkich z moich znajomych z Bujakowa, którzy na pewno będą to oglądać i już trzymają za mnie kciuki.
Za nas.
Także dziękujemy wam bardzo, specjalnie dla was, Wojtek
i Klaudia.